Siema wszystkim, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina, a Geralta coś tam przykuło wzrok. No, także em, odcinek sobie zacznie, zaczniemy rozmową z Jaskrem, który tu siedzi.
Geralt! Dobrze, że jesteś.
Nie mam ochoty na koncert. Pogadamy kiedy indziej.
Problem w tym, że jest tu wiele osób, którym obiecałem występ, a nie mam mojej lutni.
To faktycznie masz problem.
Geralt!
Co się stało z lutnią?
Ech, długa historia. Głupio opowiadać o suchym pysku.
O Boże. E, wiśniówki ci nie dam, kurde. Co by ci tu dać? Um... <laughs> O fuck. Masz pieprzówkę.
Nie bądź śmieszny, Geralt.
No co? Co ci się nie podoba w pieprzówce, panie? Co za gnój? Muszę kupić piwo. Panie, potrzebuję piwo. Chodź tu. Znaczy pani w sumie, no. Co ty tu masz? Daj mi wszystkie. Daj mi też to. Ora, powinno wystarczyć. Kurde, mogłem tych piw nie sprzedawać. Z samego względu na Jaskra. Mogłem nie sprzedawać. O Boże. Jaskier, piwo mi się kończy. Jaskier! Dzięki. <laughs> Ostatnie piwo miałem.
Zapomniałem już, jaki z ciebie twardy zawodnik.
Schardziałeś ostatnio. Opowiesz mi o tej lutni?
No cóż, moja lutnia została u bogatego kupca. Mieszka przy Placu Solnym, po zachodniej stronie. A ja nie mogę się stąd ruszyć. Publiczność czeka.
Ale czemu bałeś się o tym mówić?
No cóż, kupiec przyłapał mnie na dawaniu lekcji jego córce.
Lekcji czego?
Muzyki, uspokój się, Geralt.
<laughs> Muzyki.
No dobrze, przyniosę ci tę lutnię.
Doskonale!
Eee, dobra, ja mam nadzieję, że mi quest pokaże, gdzie on jest.
Do zobaczenia.
Okej. Jestem pijany, ale dostałem dwa takie eliksiry, tak? Zobaczymy, jak to działa.
Ha! Jestem trzeźwy. Fuck yeah.
Piękny był ten minstrel.
<laughs> Dobra, toksyczność mam wysoką w sumie. Ale dlatego właśnie mam coś takiego jak... Ym, chyba mam. Mam? Mam? Nie mam? Mam, dobra. Stryk. No, także możemy wychodzić. Okej. Deszcz! Nie. Deszcz czy nie deszcz? Nie wiem. Chyba deszcz. <laughs> Okej, wiecie w sumie, co mnie zastanawiało? Jedna rzecz. Eee, bo dostałem receptę i dwie te mikstury od y, tej kelnerki, na, też oni łzy. I niby to miał być jakiś specjalny sposób właśnie na...
Nie jesteś jakoś chory.
Ym...
Mogłoby przestać padać.
Chwila, gdzie jest ten koleś najpierw? Tu gdzieś.
Ależ nie lubię takiej pogody.
Ym... Miałem dostać właśnie ten specjalny... Dostałem właściwie, no kurde, bo się pogubiłem, bo myślę o dwóch rzeczach na raz i mi to nie wychodzi. Także stanę na... Nie, no dobra, będę szedł. Um... Dostałem też nie łzy, tak? I to był jakiś ludowy... Nie, nie ludowy. Jakiś ten, tej karczmy specjał, który normalnie powinni dawać ludziom. A było to oznaczone jako normalny eliksir, który dodał mi toksyczności, a z tego co wiem, mała um, ilość toksyczności może zabić normalnego człowieka.
Groźnie wyglądasz.
My jako że jesteśmy Wiedźminem, e, możemy tej toksyczności sporo w sobie trzymać, ale normalny człowiek powinien zginąć od razu.
Odkąd zaczęli tu wpuszczać motłoch, dzielnica straciła swój urok.
Także, nie wiem, ktoś się czegoś napił, żeby nie mieć, żeby nie być pijanym i od razu ginął. Tak by to wyglądało w sumie. Trochę dziwne, ale okej. Dobra, ja chcę... Nie chcę źródła, chcę... Lutnia Jaskra, wskaż, wskaż na mapie. To jest tu. Hmm. Czyli poszedłem w złą stronę. No spoko. O Boże, i mój tam pies się położył. Nie wiem, czy tam go słyszeliście, czy nie. Znaczy w sumie mo- mogliście słyszeć, bo Blue Yeti jest dosyć... Um, dosyć czuły, nawet bardzo czuły, za czuły.
Ciepły ten deszcz.
No ale dobra, i drzwi tutaj, nie?
Czego tutaj chcesz? Zostawcie moją córkę w spokoju!
Przyszedłem po lutnię mojego przyjaciela.
Tego śpiewaka zapowietrzonego, który mi córkę zbałamucił! Won!
Nic nie chcę od twojej córki.
Nie wierzę ci! Precz z mojego domu, przybłędo zatracony!
Posłuchaj mnie, dobry człowieku.
Won, mówię, bo na kopach wylecisz!
Naprawdę chciałbym załatwić sprawę pokojowo.
Spieprzaj, dziadu!
Nie chcę awantury, ale mam już powyżej uszu tych obelg.
Załatwię cię jedną ręką, dziadygo! A masz!
No dobra, gnoju. Chodź tu, tylko się posuń. No i co ty na to, bro? Unik. Jeb, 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 jeb. No. <laughs> Tak, Geralt, wszyscy wiemy, jaki jesteś wspaniały.
Idź już, tylko nie bij mnie więcej. Lutnia jest w skrzyni na górze.
Dzięki, a masz coś, coś tu fajnego może? No.
Idź, lutnia.
Tak, wiem o tym, no. Chciałem sprawdzić, czy masz jakąś skrzynię, ale nie masz. Okej, to jedziemy na górę. Na górę, Geralt. Siema.
Kim jesteś?
Geralt z Rivii, Wiedźmin. Przepraszam za najście.
Nie szkodzi, strasznie się nudzę. Odkąd papa nakrył tutaj śpiewaka Jaskra, nikogo do mnie nie wpuszcza.
Nakrył Jaskra? Mogę spytać na czym?
Miał mnie uczyć muzyki, gry na harfie, lutni i komponowania. Pewnego dnia papcio wrócił z faktorii wcześniej niż zazwyczaj. Właśnie przerabialiśmy kantatę Łzy ptaka. Papcio wszedł w kulminacyjnym momencie.
To jakaś obsceniczna piosenka?
Skądże znowu? Jest piękna, bardzo subtelna i poetycka. Papcio nie mógł pojąć, dlaczego ćwiczenia odbywają się nago. Wściekł się nie na żarty. Wyciągnął zza szafy starą kuszę wałową, trzymają tam na wypadek włamania. Całe szczęście, że wzrok już nie ten co kiedyś, bo krucho byłoby z Jaskrem.
Właśnie w tej sprawie przychodzę.
Dlaczego sam nie przyszedł? Ale może to i dobrze. Też wyglądasz interesująco.
Chodzi o lutnię.
Domyśliłam się. Odkąd ojciec nas przyłapał, Jaskier przestał śpiewać miłosne pieśni pod moim oknem. Przy okazji, y, mam nadzieję, że nie skrzywdziłeś papy.
<laughs> Dogadaliśmy się.
Dogadaliśmy się.
Dlaczego miałabym oddać lutnię? Podaj mi choć jeden powód. Przecież wiem, że Jaskier już do mnie nie wróci. Od początku wiedziałam.
Ten typ tak ma.
Jeśli ją oddam, będzie na niej grał miłosne serenady jakiejś innej ofierze.
O Boże. <laughs> Nie, czemu ja muszę dać wybierać? Ojej, co tu mamy? Jeśli oddasz lutnię, udowodni, że nic dla ciebie nie znaczy i nigdy nie znaczy, rzuciłaś go, puściłaś kantem. O Boże. Tak, można się z nią przespać, z tego co pamiętam, tylko trzeba idealnie dobrać te dialogi, które są potrzebne. O Boże. Smagłe lico. Nie wiem.
Jeśli oddasz lutnię, udowodnisz, że nic dla ciebie nie znaczy i nigdy nie znaczył. Rzuciłaś go, puściłaś kantem.
Tak, tak. Padał mi do nóg, błagał o przychylne spojrzenie. Oświadczył się, ale odmówiłam.
A. Nie wiem, co wybrać. Panie. Nie przesadzam z tymi oświadczynami.
To jak? Mogę zabrać lutnię?
Jedną chwileczkę. Jaki masz w tym interes? Dlaczego pomagasz temu śpiewakowi?
Jest moim przyjacielem.
Przyjacielem, powiadasz? Podejdź bliżej, Geralt. Nie bój się, nie gryzę. Słyszałam kiedyś, że dotyk Wiedźmina jest mm, szczególny.
O, udało mi się nawet. Lol.
Powoduje delikatne mrowienie skóry.
<laughs>
Pokażę ci.
Okej. Nawet się nie spodziewałem, że mi się uda, ale udało się, no. Dobra. Roz Rosalinda Pankiera.
Sadański co? Spirytus krasnoludzki. A wezmę se. <laughs> Kufer. Jest lutnia jaskra. Dobra. Tak więc mamy to.
Ojej!
No co? <laughs> Dobra, to wychodzimy. Mamy lutnię jaskra, teraz do domu nocy. Będziemy lecieć e, po... Jak tylko się oczywiście... Bo ona ma to do, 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 to do siebie, że jest dosyć słabo zoptymalizowana, z tego co widzę. I trochę mi momentami przecina.
Nie jesteś aby chory.
Także... Um, ogólnie sorry za to, no ale... Mi właśnie Wyzima Handlowa jest jedynym takim miejscem, gdzie trochę mi Wiedźmin z tego co widzę klatkuje. Także... Um, no cóż. Bywa i tak.
Cały przemoknę.
Dobra, drzwi do domu nocy. Wbijamy się. <laughs> Dupa mnie swędzi. To dzięki za info. Ziom. Um, I teraz... Nie wiem, pójdę do góry. Spróbuję z nią pogadać, ale save najpierw, żebym nic nie zepsuł. Okej.
Chciałeś o coś zapytać?
W tym budynku znajduje się wampir. Ślady na szyi jednej z dziewczyn.
Mogę wymienić wiele zwykłych zwierząt, których ugryzienie pozostawia takie ślady.
Jej brat uważa, że nigdy nie pracowałaby w bordelu z własnej woli, że jest pod wpływem uroku.
I ty w to uwierzyłeś? Nie bądź naiwny. Dziewczyna żyje tu jak księżniczka, ubiera się w jedwabie i batysty, klienci licytują majątki, żeby spędzić jedną noc w jej towarzystwie. Ma służbę i wygody, o jakich ci się nawet nie śniło. Brat chciał ją wydać za jakiegoś starego pryka z hemoroidami większymi od... Nieważne. Ona pragnie być księżniczką nocy, wiecznie pięknym i zakazanym owocem, snem wyzimy.
O czym ty mówisz?
Poczułam to, kiedy piłam jej krew. Co tak patrzysz? Owszem, to ja jestem wampirem w tym budynku. Nie zabijam ludzi. Krew dodaje mi wigoru. Przypomina pod tym względem alkohol. Nikomu nie dzieje się krzywda.
Co to za brednie?
Pijemy krew klientów i dziewczyn. Ja i moje córki. Ale nikogo nie zabijamy. To jedna z form zapłaty za nasze usługi. Wszyscy są szczęśliwi.
A niebieskooka?
Sama mnie wołała. W swoich snach, marzeniach chciała być wolna, wiecznie piękna. Nie jesteśmy potworami, Geralt. Proponuję ci umowę. Noc z moimi córeczkami. W zamian za spokój, za zignorowanie całej tej sprawy.
A co jeśli się nie zgodzę?
Ktoś zginie. Ty, ja, Niebieskooka.
Czy warto wybierać śmierć, nawet jeśli chodzi o śmierć wampira?
Wygrałaś. Dam ci spokój.
Chodźcie, córeczki. Czas pokazać Wiedźminowi, skąd się biorą legendy o domu nocy.
Geralt się zabawi. Znowu. I to z trzema naraz. A to taki drobny szczegół. <laughs>
Ech.
Zdrajca! Wiedziałem, że nie należy ufać Wiedźminom.
Czemu nam przeszkadzasz, rycerzu?
Kazałem cię śledzić. Wiedziałem, że można ufać tylko płonącej róży. Zbratałeś się z wampirzycą i zginiesz razem z nią.
Nie rób nic głupiego. Nikt nie musi umierać.
Głupiego? Ty już zrobiłeś coś bardzo głupiego, Wiedźminie. I musisz za to zapłacić.
Przestańcie natychmiast! Nie macie z nami szans.
Nami? Siostrzyczko, zaraz cię uratujemy. Jesteś pod wpływem uroku.
Nie ma żadnego uroku, idioto. Twoja siostra nie chciała do końca życia zmywać garów i rozkładać nóg przed zgrzybiałym staruchem.
Dosyć tego! Płonąca różo! Do boju!
Stójcie! Wampirzyca ma rację. Nie ma żadnego uroku. Twoja siostra dokonała wyboru.
Wiedźminie, właśnie wykopałeś sobie grób.
Może i wykopałem, ale na pewno nie sobie.
O Boże. No dobra. Mój miecz! Dawaj, gnido. Cztery. No. No nie mogę ich uderzyć takim stylem? No. Płońcie. W ogóle nie wiem, czy dobrze wybrałem, ale tak mi się wydaje, że to jest dosyć dobry wybór. Znaczy ja zawsze tak sobie wybierałem i dla mnie... Nie, nie zawsze. Raz wybrałem stronę neutralną i szczerze mówiąc nie podobało mi się ten wybór. O, jedna zginęła. O, ty. No, ginże.
Ogólnie to ja bym chciał jakiś kombos wykonać, znaczy finisher. Spróbuję go trochę pobić. No kurde, za szybko. Za szybko zginął, no.
Żałuję, że to się musiało tak skończyć. Z pewnością miałeś otrzymać od tych ludzi jakąś zapłatę. Odpalę ci działkę z moich zysków.
Co teraz?
Teraz? Wszystko będzie po staremu. Trzeba tylko posprzątać ciała.
A dziewczyna?
Zrobi, co będzie chciała. Pozwólmy jej na razie odpocząć.
Nie było uroku?
A bo ja wiem. Żadnych zaklęć nie rzucałam. Trudno odróżnić urok od fascynacji.
Zabiłem ludzi, a powinienem zabijać potwory.
Mniejsze zło, Geralt. Czasem trzeba wybrać mniejsze zło, by nie dopadło cię to większe, przyczajone w mroku.
No dobra. Macie coś ciekawego chociaż? No, macie nawet złoty pierścień, pieprzówka. Eee, więc e, w sumie nie postąpiłem jak Wiedźmin, bo nie zabiłem... O. Nie zabiłem wampira, tylko właściwie ludzi. Ale tak jak mówiłem, wydaje mi się, że to jest właśnie... Um, to jest wybór, który chciałem po prostu e, podjąć. No, myślę, że tak ten quest powinien wyglądać, przynajmniej w moim odczuciu. Siema. A ty co mi powiesz?
Pierwszy raz widziałam wiedźmiński miecz w akcji i nie mam ochoty na powtórkę.
Twój brat nie żyje.
W końcu się doigrał. Był skończonym idiotą. Prawie zrujnował mi życie.
Zero sentymentów?
Zero. Nie zdajesz sobie sprawy, przez co musiałam przejść, zanim od niego uciekłam.
Już nie będzie cię męczył.
Dziękuję, Wiedźminie. Dziękuję za okazanie ludzkiej twarzy.
No dobra. Tak więc y, wasza niebieskooka jest nam wdzięczna. Y, gdybyśmy wybrali cokolwiek innego, nie byłaby nam wdzięczna. Wręcz odwrotnie. Jak ty... Jak ty to zrobiłaś? Przed chwilą była tu, a te... Hmm. <laughs> Okej. Wykonałem ten quest w całości? Chyba tak, ale wolę sprawdzić. No, lutnia jaskra, dobra. Zlecenia. Przy okazji zgłoś się do Velerada po nagrodę. To też się przejdziemy do niego po to.
Służba nie drużba.
No dobra, a więc Velerad jest gdzieś tu, tak? Gdzieś e, tu, drzwi do strażnicy.
Skrzynia. Macie coś tutaj? Kolejny kufer. Chleb z szynką w kufrze. Geniusz zła. <laughs> No. W sumie jak nie mieli chlebaków, to jakoś sobie trzeba było radzić. Ło kuźwa, co to jest? Jak to... Jak to wygląda?
Zakonnicy wydatnie zwiększyli siłę obronną Wyzimy. Zakonnicy wydatnie zwiększyli siłę obronną Wyzimy.
Geralt z taką kulą u nogi. Nie no, ja bym wolał w sumie ten... Ten sztylecik. Jep. I tak komuś w łeb bym tym walnął. Dobra, ale gdzie macie tego Velerada całego? Gdzie on jest? Powinien tu być.
Zakonnicy wydatnie zwiększyli siłę obronną. Skąd się biorą te stworzenia?
Nie ma?
Mamy moralny obowiązek zaopiekować się tym miastem.
To w takim razie nie wiem, gdzie jest. <laughs> I oczywiście motor w tle. Tak, mieszkanie przy ulicy to jest to. Dobra, ym, widzieliście gdzieś Velerada, panowie? Może? Nie? Dobra. Czyli co, ja sobie pójdę do Jaskra w takim razie. Um,
Odkąd zaczęli tu znajdź swoje miejsce.
bo Velerada tu nigdzie nie widzę. Nie wiem, gdzie on jest, jeżeli nie jest w strażnicy, szczerze mówiąc. Może jest właśnie. Może jest na tej imprezie w Narakorcie, czyli tutaj. To miałoby sens nawet. W sensie. Okej, masz Jaskier lutnię.
Ger...
Oto twoja lutnia.
Świetnie! Dzięki, muszę przygotować się do występu.
Kiedy będziesz śpiewać?
Wieczorem, po dwudziestej. Jeśli chcesz, przyjdź posłuchać.
Postaram się przyjść.
Spać mi się chce.
No dobra, a więc quest zakończony i tutaj myślę też skończymy sobie odcinek. Bo... No bo czas nam się skończył, a też nie mam, już wszystkie questy wypełniłem poboczne chyba, na razie. Oczywiście będziemy jeszcze tam szukać jakichś innych, ale takich oprócz zabij takie te potwory i te potwory to chyba już za bardzo nie ma. Chyba. Znaczy nie no, jeszcze kilka tam na pewno by się znalazło, ale em, na razie myślę, skupię się na wątku fabularnym, czyli te czujki y, zaniosę i um, no i może do tego Narakortu pójdę w końcu. No, ale tutaj się z wami żegnam, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.